Czy pokażesz twarz? Siema. Dzisiaj odpowiem sobie na wasze pytania, które mi zadawaliście. Masz w planach przesiadkę na moto o większej pojemności? Tak, mam w planach. W jakim wieku zacząłeś przygodę z moto i w jakim byś polecił zacząć, aby nie było za wcześnie ani za późno? E, powiem Ci, że to wszystko zależy od każdej osoby indywidualnie. Ja zaczynałem w wieku siedmiu ośmiu lat. Dla mnie to był dobry czas. Jeśli Ty czujesz się na siłach, jeśli chcesz jeździć, jeśli nic nie stoi na przeszkodzie, kupuj i śmiało możesz jeździć. Co skłoniło Cię do wyboru i zakupu takiego motocykla, jakim jeździsz? Hmm, szczerze mówiąc, miał być Gixxer sześćset K sześć, ale trafiła się C B R K. No i co, pomyślałem, że pojadę obejrzeć. Pojechaliśmy. No i tak się stało, że już wróciła razem ze mną. Pokażesz swój garaż, gdzie coś tam robisz przy moto? Myślałem nad tym, póki co nie, ale zobaczymy. Jakie masz prawko na motor? A dwa. Jak zaczęła się twoja przygoda z motocyklami? Jaki był twój pierwszy motocykl? Moim pierwszym motocyklem był minibike i wszystko od niego się zaczęło. Czemu akurat C B R R R, a nie zwykła F cztery i? No to teraz zobacz. Zobacz na to zdjęcie, a na to zdjęcie. Chyba wyjaśniać nie muszę, dlaczego R R. Kiedy sprzedasz swój motocykl? Planuję sprzedać w tym sezonie, ale kiedy dokładnie to nie mam pojęcia. Pewnie to wyjdzie spontanicznie. Sprzedam, kupię, tak to będzie. Może przesiadka ze ścigane S M? No może. Jakie miałeś wcześniej moto? Wcześniej miałem mm, T Z R pięćdziesiąt i D T pięćdziesiąt. Od ilu lat jeździsz? No jeżdżę od siedmiu ośmiu lat. Jaki motocykl chciałbyś mieć oprócz C B R i dlaczego akurat taki? Jeśli bym mógł, to bym miał ich naprawdę sporo, bo bym sobie kupił supermoto, ściga bym miał, jakiegoś nakeda, nawet chopera bym kupił. Nie wiem po co, ale bym go kupił. Może już na starość. Jak wygląda kwestia ergonomii tej R R-ki? Słyszałem, że dla wyższych osób słabo się nadaje i śmiesznie się wygląda. No powiem Ci, że ja mam metr osiemdziesiąt i jest jeszcze ok. Chociaż no na niektórych zdjęciach już wyglądam, jakby był, jakbym był delikatnie za duży. Ale jeszcze ujdzie. Chociaż myślę, że takie metr dziewięćdziesiąt osoby to już za duże. Wydech pod zadupkiem, czy podczas stania w korku nie grzeje w dupsko? <laughs> No powiem Ci tak, że w korkach to się nie stoi motocyklem. To chyba wiesz, bo motoholik jesteś. Ale na jakichś światłach czy coś to nie, nie ma opcji. Kiedy zmienisz kask? Eee, kask myślę zmienić razem z motocyklem. Wtedy wiecie, chcę to dobrać idealnie, już tak konkretnie. Myślę, że to będzie naprawdę dobry czas, aby zmienić. Jakie masz motocykle? Pokażesz je?
Mam minibajka, Kingwaya, T Z R pięćdziesiąt, D T pięćdziesiąt i teraz C B R K. Kiedyś myślę, że je pokażę w jakimś filmie. Kupisz kiedyś litra? Mm, pewnie tak. Jak zaczęła się twoja przygoda z moto? No tak jak już mówiłem, mm, dostałem minibajka. Tak to się wszystko zaczęło, że tam zacząłem delikatnie jeździć i w sumie po prostu chciałem z, z wiekiem zmieniać na większą pojemność i cały czas to szło aż tak do dzisiaj, do sześćsetki. Polecasz jakiś motocykl na dwa oryginalnie nadający się na tą kategorię? Powiem Ci, że nie rozglądałem się za tymi motocyklami, które właśnie są oryginalnie na dwa. Zawsze patrzyłem te motocykle powyżej, które gdzie tam masz tylko w dowodzie, co nie? A tak to nie rozglądałem się, dlatego no sorry, ale Ci nie doradzę. Masz jakiś wymarzony motocykl? Mm, raczej nie, raczej nie. Czy pokażesz twarz? Na czym skończyliśmy? A, czy pokażesz twarz? Eee, kiedyś może pokażę, póki co nie chcę. Jest mi dobrze, jest ciekawie. Także póki co nie. Jaki był twój najgorszy wypadek, jeśli miałeś? Najgorszy wypadek to chyba jak do rowu wpadłem. D T-ką pięćdziesiątką. Bo wiecie, to było takie super moto, ale i cross, że tam były do, dosyć ciekawie. Pierwsze gumy tam były. Ile najwięcej wycisnąłeś tą pięknością? No dwieście sześćdziesiąt pięć. Więcej już nie chciałem ja. Ona tam to jeszcze by chciała, no ale nieważne. No i oczywiście to było na lotnisku, wszystko było zorganizowane, także bez przypału. Ile masz lat? Mam dwadzieścia lat. Jakie miasto chciałbyś zwiedzić na moto? Nad miastem się w sumie nie zastanawiałem, ale na pewno za granicę chciałbym pojechać. Planuję zorganizować jakiś mały spocik. Mam zajebisty pomysł, ale na dzień dzisiejszy póki co jest was za mało. Was, czyli widzów. Dlatego subskrybujcie mój kanał. szesnastego siedemnastego marca zapraszam was do Wrocławia na targi motocyklowe. Będę tam ja. No i oczywiście nie może zabraknąć Ceberki, która będzie tam razem ze mną. Także zapraszam serdecznie. Tutaj gdzieś dam wydarzenie, żebyście mogli sobie zobaczyć. Także to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie na targach motocyklowych Wrocław. No i co? Musicie tam być. Jeśli chcecie mnie zobaczyć, jeśli chcecie zbić pięć, będę miał jakieś wlepki dla Was. Zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, siemaneczko.
Going crazy.